Cześć, jestem Kusi, witam Was w kolejnym zbiegiem okoliczności. Po bardzo długim oczekiwaniu w końcu mamy nowy odcinek i jest to wypasiony odcinek wyjazdowy. E, jesteśmy obecnie na przełomie Dunajca, gdzie z Tomkiem znowu wybraliśmy się na bieganie. On jak zwykle mi gdzieś uciekł. To na razie. <laughs> A ja mam chwilę na to, żeby nakręcić przywitanie. Plan jest dość prosty, biegniemy przełomem Dunajca do Czerwonego Klasztoru, do Sromowiec i przez Pieniny wrócimy się do Krościenka, skąd zaczęliśmy, e, właściwie ze Szczawnicy zaczęliśmy nasz bieg. Będzie to gdzieś koło dwudziestu kilometrów. Mam nadzieję zmieścić się w piętnaście minut filmu. <laughs> A jak to wygląda, zobaczycie zaraz sami. Trasa od Szczawnicy do Czerwonego Klasztoru przebiega cały czas wzdłuż Dunajca, taką drogą, czasami kilka metrów nad lustrem wody. A w tym momencie mamy tutaj Sokolicę, jeden z najbardziej charakterystycznych szczytów, zwłaszcza fotograficznie, z charakterystyczną sosną. Trasa wije się serpentynami takimi, no, zawijasami właściwie bardziej niż serpentynami, w całym przełomem Dunajca. Czasami trasa przebiega też kilkanaście metrów nad lustrem wody. Można się też spławić Dunajcem, pontonem albo góralskimi, e, góralskimi tratwami. I dotarłem do kempingu pod Czerwonym Klasztorem, skąd, jak widzicie, rozpościera się piękny widok na trzy korony. Ech, a jeszcze stąd musimy dojść kawałek do kładki w Sromowcach, żeby przeprawić się na drugą stronę Dunajca, żeby móc wejść w Pieniny. Tomek już czeka na mnie przy bramie klasztoru, która jest tutaj za, za mostkiem.
Bo ja tutaj sobie zupę drugie zjadłem i deser, wiesz, zaraz.
Obijasz się po prostu, ja tu biegam, a ty sobie siedzisz. <laughs> Spoko, spoko.
Czerwony klasztor, pozdrawiam was.
Spoko, spoko. W kadrze się na pewno zmieścisz. I jesteśmy, no teraz już jesteśmy za Czerwonym Klasztorem. Niestety problemy z kamerą usunęły widok.
W tle widok na trzy korony.
Tak, na trzy korony, a przed nami...
Na trzy koruny.
A przed nami Tatry.
O proszę, ładnie.
Ośnieżone szczytki Tater, flisacy na tratwach i sielsko, anielsko i...
Sielsko, sielsko strasznie. Strasznie sielski ten krajobraz.
<laughs> Tak, tak.
To trzeba za przełęcz biega, wiesz? O. Nie trzeba biegać na same trzy korony, bo tam płaci się za wstęp.
Aha. No wiem.
Dobra, chwila zobaczysz, kiedy pełno ludzi będzie dzisiaj.
A.
Byłeś na trzech koronach?
W ogóle byłem.
Byłeś, no. Dobra. Fajnie.
<laughs> A pa, i mamy widok na trzy korony. A przybiegliśmy stamtąd. Dobrze mówię? Źle mówię. A może i dobrze mówię. Tak, stamtąd. Gdzieś. O, teraz łapię.
Fajne. Karteczki na brzytwy.
Takie sobie lalki robiły babcie właśnie, jak nie miały lalek lata temu, to sobie takie, jak ich matki znowu pozwoliły, no to sobie robiły podobno takie lalki z chustek.
No. Tak? <laughs>
O, proszę.
Tak. Te koszyki wiesz czego wyplatane? Z korzenia sosny.
Hmm.
Tak.
To nawet nie, ten nie wiedziałem, że to się dają takie. Aha, bo to jest zielony korzeń, nie ten.
A jakie ładne krosno. Ojejku.
Mm.
Śliczne.
dziewięćset czterdzieści cztery.
No, już uprzedni.
O, a tu gronostaj.
Super.
Czytała Krystyna Czubówna. O, czekaj, bo gdzie tu jesteśmy? Nie z tej strony. Mamy widok na całe Pieniny. Eee, o, zaczęliśmy tutaj w Szczawnicy i całym przełomem Dunajca do Czerwonego Klasztoru.
Do kątów. Jesteśmy na kątach dokładnie. Tak, kąt.
Nie, nie, tu jesteśmy, Czerwony Klasztor, przeszliśmy kładką na drugą stronę i jesteśmy w Sromowce Niżne, tu gdzie ta kropka mniej więcej, nawet troszkę dalej.
Nie, czerwony klasztor, tak. Mhm. Mhm.
W...
Będziemy lecieć teraz tak, że pod trzema koronami sobie zrobimy taki trawers. O, czyli nie od lewej na szopkę, tylko trawers.
Z prawej strony. Nie na, nie na szopkę, tak?
No, potem tam jest Zamkowa Góra, w dół na Sokolicę i Szczawnica z powrotem.
Na Sokolicę i na dół do Szczawnicy.
Cały, cały grań sobie polecił.
I tak to będzie. Proszę nie opierać się o szybę.
Bóg zapłać! Medal pamiątkowy, dawaj łapę.
Łodzia! <laughs> Zepsujesz pieczątkę.
A. Jest?
No, kręci się.
Aaaa! Gonimy, hop!
Hop, hop, hop. Dziękujemy, do widzenia. I znowu mi Tomek ucieka. A tu już jesteśmy pod samymi trzema koronami, które trochę ominiemy. A za mną schronisko Trzy Korony. No i znowu mnie zostawił. <laughs> Odgonił mnie w górę. A jednak jak się trenuje, to forma rośnie. I jak widać za mną ścieżyna jest bardzo przyjemna, chociaż dość stromo. Wchodzi się po takich schodkach. A w tym momencie mam nadrobione gdzieś ze sto metrów, tak szacuję. A przede mną jeszcze, o, jeszcze trochę. Uff, taką, taką ścieżką, takim szlakiem. Komary i muchy chcą mnie zjeść, ale może nie będzie tak źle.
Mm. Hałwa. Niom, niom, niom. Ma jedną wadę, że jest strasznie sucha. Dobry. Ała! Au. Ale zrobiłem. Chciałem przy... nadgonić. No to się skończyło. Ała! Dobra, chwilę sobie odpocznę. Zobaczę, jak się będzie sytuacja rozwijać. Au! Na szczęście jestem dość blisko przełęczy. A! I się wrócę do Krościenka. O kurde, fuck. Ała. Dobra, chwilę odczekałem. Chyba skręca się. Rusza się. Trochę boli. Au, może się uda. Trzeba będzie delikatniej trochę. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Au. Opa. Bardzo tutaj ładnie jest i urokliwie. Tam przed chwilą było zejście, no takie dość strome, nawet są postawione poręcze metalowe. A tu zbliżamy się do Góry Zamkowej, jeśli dobrze pamiętam. Ała! No, mam nadzieję, że się to trochę rozrusza. I przestanie au, mnie boleć na tyle, żeby się można było ruszać. Opa. Dobry.
Bo na jednej nodze to się raczej nie uda. Ała!
Święta Kinga chroniła się tu przed Tatrami, y, Tatarami.
Proszę Państwa, oto żmij. No, uciekaj. No, uciekaj. A. <laughs> Na szczęście żmija była mała i ją w porę zauważyłem. Spotkanie z dużą żmiją i ugryzienie mogłoby się skończyć trochę źle. Au. Trochę zdezerterowałem, bo Tomek poszedł, poszedł, właściwie pobiegł, bo w tym momencie już jest na Sokolicy właśnie. A ja przez moją kostkę i au, trochę ha, gorszą formę zdezerterowałem i schodzę do Krościenka. A, i zobaczymy się już w Szczawnicy spotkamy. No i tutaj mamy widok na, na Krościenko już w całej okazałości. Tutaj mamy Beskidy, tam przed nami będzie e, Dzwonkówka, chociaż nie wiem, czy szczyt widać. Tam w dolinie gdzieś płynie Dunajec. A teraz schodzę na dół i będę wymyślał, jak się dostać do Szczawnicy.
Do widzenia. I tym sposobem, małym oszukaństwem znalazłem się w Szczawnicy. Ale dzięki temu nie musiałem biec <laughs> po asfalcie i w skwarze, i z bolącą kostką. Zakola Dunajca w Szczawnicy. Skałę z góralem. Do niedawna Dunajec opływał tą skałę z obydwu stron. No jak widać, koryto jest tutaj, ale w tym roku po, po powodzi, jak widać, naniosło dość sporo kamieni i teraz góral jest tylko na skale, a nie na wyspie. Oto i on, długo poszukiwany
<laughs> Znudzony czekaniem. <laughs>
i zagubiony kuzyn, ale przynajmniej nie kontuzjowany i nie musiał czekać na mnie nie wiadomo ile, zanim bym dotarł do
No, zajął się pożytecznym, pożytecznym tym zajęciem, czyli pójściem na Słowację po piwo.
<laughs> zajęciem.
<laughs>
Po prostu handel międzynarodowy.
No, przemyt.
<laughs> Przemyt co gorsza.
Kontrabanda. <laughs>
No i tym sposobem na dwa sposoby zrobiliśmy e, przejście przez Pieniny. Trochę wyszło inaczej niż miało, bo mieliśmy biec razem, ale nie ma tego złego, co by na skręconą kostkę nie wyszło.
Gdzie żeś skręcił?
Eee, jak do zamku schodziłem.
Aha. No.
Będzie, będzie słychać, bo było takie no.
Tak? Grubo.
<laughs> Także, także stwierdziłem, że to nie ma sensu, nie wiem, ten.
I odbiłeś, wiem gdzie, tam gdzie jest szlaki, tam gdzie siedzi babcia i sprzedaje kompot.
No chyba tak.
No.
<laughs> No, no.
A to już do Krościenka niedaleko.
I w każdym razie. I tym sposobem zakończyliśmy naszą dzisiejszą wyprawę. Chociaż jeszcze kawałek. To nagramy się za chwilę.
Mają się te pontony takie dmuchane, dla dwie osoby, takie kanu.
Aha, no.
Zajebista opcja to jest, wiesz, nawet do wojska. Cały dzień, kurde, wiesz, cały dzień kurde, tym.
No można.
Musisz te bilet kupić do Parku Narodowego.
No, faktycznie ten wyniosło.
No.
Fundament. No.